Dzień doberek, jak się mamy? Dzisiaj więcej o cynku porozmawiamy. Już w poniedziałek zrobiłem film, który wkleję pod spodem, na temat tego, dlaczego niektórzy skarżą się na utratę węchu czy smaku przy tegorocznym oczyszczaniu. Tak jak to tracili ten smak i węch w poprzednich latach, tylko że zapomnieli, bo w tym roku to po prostu szukają sensacji. Ale dzisiaj więcej na temat cynku, ponieważ mnóstwo komentarzy pod spodem pod filmem się znalazło, ale też obiecałem Ci, że ten cynk rozłożę na części pierwsze. Ponieważ tak jak robiłem bardzo dużą serię filmów na temat jodu jako niezbędnego pierwiastka śladowego w naszym organizmie, tak samo cynk jest jednym z najbardziej aktywnych i najbardziej potrzebnych nam pierwiastków śladowych. Co to są pierwiastki śladowe? Pierwiastki śladowe to są minerały, których potrzebujemy w bardzo małych ilościach. W bardzo małych ilościach, ale są niezbędne do funkcjonowania. Naukowcy wydzielili ponad siedemdziesiąt takich pierwiastków śladowych. Ich potrzeba po prostu bardzo mało w porównaniu na przykład do potasu, którego trzeba bardzo dużo w ciągu dnia. A zatem w jaki sposób cynk przede wszystkim wpływa na nasz układ gojenia ran? Jeśli brakuje Ci cynku, to rany będą się wolniej goić, no i odporność organizmu. Odporność organizmu to jest tak naprawdę skomplikowana rzecz. To nie jest coś takiego, że mogę wziąć jakąś pigułkę i już jestem odporny. Składa się na to miliony czynników, także odporność to nie jest tylko cynk, żebyś to bardzo dobrze zrozumiał. Dlatego też nakręciłem specjalny kurs darmowy, jak e, poprawić sobie odporność. Dzisiaj powiem Ci o pewnej części układu odpornościowego, który jest uzależniony od cynku. Nazywamy je mastocyty. Są to specjalne komórki, komórki tuczne i tutaj nie myl z tuczeniem, e, tak się nazywają. To są komórki, które są uzależnione od cynku. Jeśli brakuje cynku, to brakuje Ci też tych komórek. A do czego są potrzebne mastocyty? Przede wszystkim przy produkcji histaminy, czyli wszelkiego rodzaju reakcje alergiczne. Jeśli potrzeba takie za-, wy-, wy-, wykonać w naszym organizmie. Reakcje astmatyczne tak samo. Procesy zapalne, to co już mówiłem wcześniej, tutaj mastocyty, mastocyty biorą w tym udział. Jeśli potrzeba stanu zapalnego, ten stan zapalny się pojawi, ponieważ trzeba na przykład coś zlikwidować, bo wyrwało się spoza kontroli. Ale też wygaszają procesy zapalne. Skończyło się, załatwiliśmy sprawę, trzeba to posprzątać. Następne to są problemy, <clears throat> przepraszam, procesy odporności nabytej, czyli wszelkie procesy związane z nabywaniem odporności przez lata. Bo jeśli oglądałeś moje programy poprzednio, to wiesz o tym, że mamy proce-, y, y, odporność, którą otrzymujemy w darze, a drugą, którą musimy sobie wytworzyć podczas naszego życia. Te mastocyty również mają dużo wspólnego z procesami antynowotworowymi. Dlatego warto się nim naprawdę przyjrzeć. Ja pod spodem wkleję link do opracowania na temat mastocytów, jeśli chcesz na ten temat się więcej dowiedzieć. One są zależne od cynku. Zależne od cynku oraz innych pierwiastków śladowych, takich jak mangan czy jod. To są pierwiastki śladowe, których brakuje niestety w naszych takich codziennych czynnościach. Nasze pokarmy, które dostarcza nam przemysł, które dostarcza nam system w tym momencie, są pokarmami, które udają, że są jedzeniem. Brakuje tam podstawowych rzeczy. Przede wszystkim brakuje roślin, bo to rośliny pobierają z gleby te elementy i przekazują do naszego organizmu. To dzięki roślinom możemy te, te elementy mieć w bioprzyswajalnej formie, ponieważ różne formy możemy otrzymywać y, y, różnych y, elementów do naszego organizmu, ale my tutaj mówimy o bioprzyswajalnej for- formie cynku, jodu czy manganu. Następny element, który jest bardzo ważny, to zrozumieć, co tak naprawdę dostarcza nam cynk. Czyli kiedy mamy tego cynku wystarczająco, co on tak naprawdę nam dostarcza. Jest tak naprawdę, można go nazwać naturalnym antybiotykiem. Za momencik Ci powiem dlaczego. Jest naturalnym środkiem antyzapalnym, czyli już mówiłem o zapaleniach, ale też wytwarzanie śluzu. Potrzebujemy mieć śluz, który jest potrzebny i wytwarzany w naszym organizmie. Nie wiem, czy wiesz, ale wewnętrzna warstwa Twojego układu oddechowego jest wręcz napakowana cynkiem. Jest to dość ważny pierwiastek, dlaczego do tej pory nie zwracamy na niego tak, tak dużej uwagi. Skraca z, e, zwykłe infekcje, oczyszczanie. Jeśli miałbyś taką możliwość i mógłbyś to przetestować, to e, dostarczenie sobie cynku tuż na początku okresu oczyszczania, czyli infekcji, tak jak to nazywają lekarze, jeśli dostarczysz sobie cynku, skrócisz te oczyszczanie. Szybciej przebiegnie proces, dlatego że to jest naturalny antybiotyk. I teraz, żebyś mnie dobrze zrozumiał, antybio to nie jest coś, co chcemy robić w życiu. Ale żebyś zrozumiał, co to jest, to tak to nazywamy. Ja jestem przeciwny jakimkolwiek antybiotykom, czy to będzie w formie naturalnej, czy to będzie w formie chemicznej, takiej, którą sprzedają Ci w aptekach. Nie potrzebujemy niczego zabijać, jeśli zadbamy o swoje ciało. Natomiast pewne procesy wyrywają nam się spod kontroli, jeśli nie wiemy, jak funkcjonuje ten organizm, bo nikt nam nie dał instrukcji obsługi, nikt nie pokazał, co mamy robić tak naprawdę, a nasze procesy, nasze filmy niestety nie docierają tak szeroko, jakbym chciał. Ja bym marzył o tym, żeby ten film obejrzało milion osób, co najmniej. Ten film jest napakowany wiedzą, która jest niezbędna do tego, żebyśmy byli zdrowi. Natomiast ten film w jakiś sposób będzie wyciszony przez Facebook czy przez YouTube, aby nie daj Boże nie dotarło to do ludzi, żeby nie daj Boże nie wyzdrowieli.
Jest jeszcze jedna rzecz, o której Ci dzisiaj pragnę powiedzieć. W naszym organizmie powstaje rywalizacja o ten cynk. I stąd też mogą powstawać niedobory. Pewne grzyby, drożdże, w tym candida, wykradają cynk do wzrostu. One po prostu tym cynkiem się żywią. Jeśli mają cynk, to jeśli mają cynk, tak się mówiło w Polsce, daj mi jakiś cynk, może powstawać również niedobór. I to jest ta niewidzialna rywalizacja pomiędzy układem odpornościowym a mikrobami w naszym organizmie. I do tego ten skomplikowany układ odpornościowy jest, żeby utrzymywać balans, żeby była homeostaza, połączenie całego mikrobu z naszymi komórkami i wiromu, który znajduje się w naszym organizmie, i odporność jest od tego, żeby utrzymywać to w balansie. To nie chodzi o to, że mamy zlikwidować mikroby w naszym organizmie, bo dzięki nim żyjemy. Dzięki nim powstaje na przykład układ odpornościowy. osiemdziesiąt procent Twojego układu odpornościowego to są mikroby, które znajdują się w Twoich jelitach. One żywią się tym, co dajesz, ale też oddają Ci w zamian na przykład odporność. Natomiast niektóre grzyby, czy niektóre drożdże, czy nawet niektóre bakterie, które są tak zwanymi bakteriami oportunistycznymi, mogą wykorzystywać nasze złe nawyki żywieniowe, nasz zły styl życia i wybierać nam to, co jest nam potrzebne, i do tego właśnie jest Ci potrzebny układ odpornościowy, żeby cały czas zachowywać balans. Kiedy przychodzi jesień, kiedy jest wczesna wiosna i nie dbasz o swoje ciało, to naturalnie Twoje ciało wyrzuca toksyny na zewnątrz w postaci kataru, kaszlu, yy, zaczerwienionej, yy, zaczerwielonego gardła, yy, problemów z temperaturą, złego samopoczucia. To jest naturalny proces nienaturalnego jedzenia. Na tym wszystkim farmacja nauczyła się zarabiać i sprzedaje nam różne rozwiązania, czy to w postaci leków, czy to w postaci antybiotyków, czy to w postaci chociażby szczepionek. Jeśli to zrozumiesz, to zawsze będziesz zdrowy, ponieważ zrozumiesz, że Twoje ciało naprawia się samo. Ty potrzebujesz dostarczyć tylko odpowiedniego pokarmu, jak również zadbać o jego oczyszczenie. Ale gdzie zatem znajdziemy cynk? Ja wkleję pod spodem też fajny artykuł, gdzie tego cynku jest sporo, także dzisiaj sporo będzie tych wklejek pod spodem. Szukaj ich i zachęcam Cię do tego, żeby, żeby, żeby znaleźć, poczytać. Ale przede wszystkim w boczniakach, kurkach, pieczarkach, grzybach shiitake. Sałata radicchio, czyli czerwona sałata, pestki dyni, ale olej, ale mielone, sezam, dziki ryż. I tutaj ja w ostatnim razem zapomniałem o tym wspomnieć, zapomniałem Wam to pokazać, ale przy okazji teraz tego pokazuję. Ty tego wszystkiego na temat cynku nie potrzebujesz wiedzieć. Wystarczy, że zaczniesz spożywać to, co żeśmy tutaj znaleźli, pokazali Tobie w tej książce. My w tej książce tak dobieraliśmy pokarmy Tobie, żeby na przykład taka pizza warzywna, która się pojawi bez pieczenia, witariańska, żeby na przykład takie placki z dyni z sosem pieczarkowym, Na przykład tutaj mamy rożki spora z sosem pieczarkowym, tutaj mamy słonecznikowo-pieczarkowe kotleciki, tutaj mamy sushi z warzywami i ryżem z, kole, z selera korzennego i tak dalej, i tak dalej. sto przepisów dla Ciebie napisaliśmy, żebyś Ty to wszystko sobie mógł dostarczyć, bo w tych pokarmach to się znajduje. Znajduje się też w strączkowych, kapustnych, czyli soki wyciskamy, w natce pietruszki, ale przede wszystkim w roślinach. Cynk znajduje się w roślinach. I teraz w odpowiedzi na Wasze zarzuty, które znalazły się pod poprzednim filmem. Mariusz, ale doktor X, nie będę tutaj wymieniał nazwiska, żeby nie reklamować, mówi wyraźnie, kiedy brać cynk. Uważaj! Pytam się co? Czy Ty naprawdę tego nie rozumiesz? Jaki cynk? Jak to brać? Czy Ty, przepraszam, że tak się zwrócę do Ciebie, to jest kilka tylko osób, które w jakiś sposób tam zarzuciły to. Czy Ty naprawdę nie rozumiesz, że cynk to nie jest tabletka? Ludzie, ocknijcie się. Macie kolejnych lekarzy. Jeden sprzedaje Wam farmację, drugi sprzedaje Wam suplementy. Proszę, nie łączcie nas z tymi sposobami. My nie jesteśmy ani żadnymi lekarzami, ani żadnymi suplementowcami. Ja mówię, gdzie cynk znajduje się w pokarmie. Pokarm to jest lek. Pokarm, kochanie, to jest lek. Dlatego, jak słuchasz od kogoś na temat cynku, to zrozum, że nawet jeśli ta wiedza tam jest właściwa, podobna do tej, którą ja przekazuję, to cynku szukasz w pokarmach, szukasz w jedzeniu, a nie w tabletkach. Jak pójdziesz do sklepu, ja Ci zasugerowałem podczas poprzedniego spotkania, żebyś dla, dla testu wziął sobie tabletkę cynkową na język i sprawdził, czy masz smak cynkowy na języku. Ale ja nie powiedziałem, że Ty potrzebujesz zjeść teraz to opakowanie tego cynku. Ta tabletka jest tylko dla Ciebie do, test-, do testu. Ponieważ jak będziesz dostarczać tylko jeden pierwiastek śladowy, to zlikwidujesz pozostałe, ponieważ pierwiastki śladowe muszą być w całości dostarczone. Jeśli byś dostał w płynie z ponad siedemdziesiąt pierwiastków śladowych, może, tak jak jod, ewentualnie możesz sobie to dostarczać. Ale przede wszystkim szukamy tego w pokarmach. Cynk, niezbędny element do funkcjonowania Twojego układu odpornościowego. Niezbędny. Czy dbasz o niego? Czy dostarczasz sobie takich pokarmów w formie surowej, aby dostarczyć tego cynku? Czy wyciskasz i pijesz soki? Tutaj jest zdrowie. Zapomnij o tych wszystkich leczeniach. Pokarm to jest lek. Chcesz być zdrowy? Zacznij jeść to, co natura chciała i dostarczysz sobie tego, co potrzebuje Twój organizm.
Mam nadzieję, że to było wartościowe. Mam nadzieję, że ma to sens dla Ciebie. Jeśli tak, puść mi palucha, puść serduszko, napisz coś w komentarzu i podziel się koniecznie tym live'em z innymi. Ponieważ Facebook nie wyświetla takich live'ów dla nowych osób. Ponieważ mamy tak zwany shadow ban. Ponieważ mówimy o zdrowiu. I ktoś nie chce, żeby się dowie- żebyś się dowiedział, jak wyzdrowieć. Chce, żebyś siedział w Matrixie i trzęsł się i chodził, kupował tabletki z cynkiem. To tyle na dzisiaj. Widzimy się później o dwudziestej trzydzieści. Cudownego dzionka. Do zobaczenia. Cześć!